Witajcie kochani, tutaj Dagmara z Arizony. Serdecznie Was pozdrawiam. Jutro ważny dzień. W niedzielę będzie odrodzenie, będzie wniebowstąpienie. Niektórzy mówią, że to będzie naprawdę wejście w poziom bardzo wysoki, na który czekaliśmy od kilku lat. I to jest czas, kiedy naprawdę wybieramy najwyższą wersję siebie. To jest czas, kiedy wybieramy siebie, wybieramy najwyższą wersję i wybieramy to, co nam służy. To, co nam nie służy, już odeszło. To, co nam nie służy, jest zamknięty chapter. Teraz jest to, kim jesteśmy. Żyjemy w najwyższej wersji, żyjemy w pokoju, w miłości, w świetle, w szacunku. W naszej rzeczywistości jest tylko dobro. I to manifestujemy. Wyobraźcie sobie, jak każdy będzie tak robił, co się będzie wtedy działo. Co się wtedy zadzieje na świecie. Pamiętajcie, że wtedy, jak były te ciężkie właśnie energie, wszystko odchodziło. Było 2 tygodnie temu. Teraz nastąpi odrodzenie. Więc niedziela, 21 września. Wielkie odrodzenie. Wniebowstąpienie. Przejście do innego poziomu. Pamiętajcie, żeby manifestować. Pisać czeki. Zróbcie, jeżeli jeszcze nie wiecie, jak pisać czeki, to zróbcie sobie według tego widea na moim kanale. Napisz czek. Są one do wydrukowania na moim blogu, są do wydrukowania na mojej stronie dagmaraarizona.com. Tam też są suplementy. Pamiętajcie, że jeszcze miesiąc będę sprzedawać suplementy w Polsce. Później będzie przerwa. Będzie kilka miesięcy przerwy, więc jeżeli ktoś zamierzał kupić coś, proszę teraz to robić, bo później za miesiąc już będziemy mieć zamknięte. Będzie przerwa na kilka miesięcy. Więc dajcie znać, jak wam się w ogóle żyje teraz, czego doświadczacie. Napiszcie w komentarzach, jakie są wasze doświadczenia. Nie piszcie, jakie są wasze manifestacje, ale jakie są wasze doświadczenia teraz z tym czasem. No i róbcie te czeki. Jutro na nowy księżyc. Według zaleceń z tego filmiku, jednego z najbardziej oglądalnych filmików na moim kanale, napisz czek. Prawo dobrobytu. Więc zachęcam, zdrawiam. Zachęcam do też odwiedzenia moich linków pod spodem, żebyście mogli też zobaczyć, czym ja się zajmuję, co robię, jak pomagam. Dzisiaj wystartowała nowość Bemera. Mamy nowy produkt, kochani. Ja o tym nie mogłam mówić przez kilka miesięcy. Musiałam to trzymać w tajemnicy, ale już mogę Wam powiedzieć, że jest nowy produkt Bemera i jest na niego promocja.
Więc jak macie ochotę, zapraszam. I link jest pod spodem. Zobaczcie sobie, co to takiego. Rewelacja dla pań szczególnie, ale nie tylko. Także zapraszam do zapoznania się z tym. Zdrawiam Was, kochani, całuję i zaobserwujcie mnie na Instagramie Polka USA. Pa, pa!